Jest wizja? Tak. Siemanko, serwus. Jesteśmy dzisiaj u Krzyśka Niutona. Widać chyba. <laughs> I co, no, ostatnie poprawki elektroniczno-programowe. Właściwie przed jutrzejszym BK, pierwszym w życiu moim i Hondy. No i przed jakimiś pierwszymi testami. Wcześniej ogarnialiśmy sprawy typowo mocowo-hamowniane, no a dzisiaj jakieś jeszcze ostatnie czujniczki i różne, mniej lub bardziej ważne pierdółki. Ale to się wszystko potem składa na efekt finalny, dlatego jest już dosyć późno, ale walczymy, a jutro rano jedziemy na BK.
Zadowolony?
No jak? No nic nie odpadło, nie? Przede wszystkim. Także chyba spoko. Wszystko idzie zgodnie z planem, po naszej myśli. No i trzeba się wyspać przed jutrem.
No, po krótkiej drzemce i miłej przejażdżce jesteśmy w dziczy i leśnym gąszczu, czyli jesteśmy na Torze Poznań. No i właściwie to trochę nie wiemy, co mamy robić, bo to tak wszystko dogadane tak, że wiemy, że mieliśmy tutaj przyjechać. No i czekamy na pana delegata technicznego, który nam powie, co dalej. Zobaczymy.
I co?
Kawał dobrej roboty, cytuję. <laughs>
No to jak się czujesz, że kawał ciężkiej pracy się opłacił?
No nie wiem, bo <laughs> trzeba będzie tym autem pojechać <laughs> i to jest to trochę niepokojące. <laughs> No ale nie, fajnie. No fajnie, co wam powiem, kurczę. Trochę serca i czasu poszło i jak się okazuje, nie trzeba tego złomować, także jakiś tam sukces osiągnięty. No słuchajcie, my już sobie chillujemy w trasie, troszkę emocje opadły. No a nie ukrywam, że trochę tych emocji było, bo w sumie co, robiło się dość długo ten samochód, poświęciło się temu sporo czasu i różnych innych rzeczy. I no nie fajnie by było, gdyby na przykład się okazało, że teraz trzeba wycinać tam pół podłogi i coś inaczej wstawiać, albo coś przespawywać, albo no nie wiem, no wiecie, różnie to bywa, różni są jakby ludzie odpowiedzialni za dopuszczenie takich samochodów do startu. Wiadomo, że tam powiedzmy w randze Mistrzostw Świata, no to już na takich badaniach kontrolnych, no to jest hardcore, nie? No bo to typu i rozbiórki silnika, skrzyń biegów i tak dalej, i tak dalej, tam w celu sprawdzenia zgodności ze wszystkim. Tutaj aż tak surowo nie było, ale przede wszystkim panom No chyba mogę powiedzieć, że się bardzo spodobało. Właściwie nic nie wymaga jakiejś gruntownej przeróbki. Tam tylko taka kwestia usztywnienia, powiedzmy, wlewu paliwa i dorobienia takiej osłony na fill plate na zbiorniku. Także to takie rzeczy, które rzeczywiście jakby zgadzam się z nimi w 100%. No ja to znów tak się rozgadałem troszeczkę, ale no tak, jakby no był to istotny dla mnie dzień. Chciałem jakby za wszelką cenę to auto jak najszybciej właśnie pod kątem zawodów sprawdzić, żeby potem nie było niemiłego zaskoczenia, że sobie jedziemy i też poświęcamy dużo różnych rzeczy, żeby się tam znaleźć, a tu nagle jakiś fuck up, coś jest nie tak, mimo że ten regulamin dość mocno, wydaje mi się, przestudiowałem. No ale na szczęście wszystko jest ok, także można jechać. Właściwie teraz jeszcze z takich spraw organizacyjnych to wyrobienie książki samochodu sportowego. Taki standard. No i tyle. I tyle, wszystko jest ok. Jakby jest bardzo fajnie. A żeby się dowiedzieć, czy wszystko jest ok pod kątem stricte technicznym, jezdnym, no to wybieramy się na testy. Dzisiaj mamy piątek, za tydzień w niedzielę.
Wy widzicie ten materiał i wtedy my jesteśmy na tych testach.
A no tak, no może tak być, to ty już lepiej wiesz niż ja, jak to tam będzie. W każdym razie za troszkę ponad tydzień jedziemy na testy na Silesię. Jesteśmy też dogadani z Krzyśkiem Newtonem, żeby po prostu jeszcze swoim okiem tam doglądnął logów i czy wszystko jest na pewno ok, nic nie klęka na robocie. I mamy jeszcze do dogrania tam revmatch, czyli podbijanie obrotów przy redukcjach, bo wczoraj się tego na placu niestety nie dało zrobić. Troszkę za mało było tej prostej w cudzysłowie. Także porobimy sobie takie rzeczy, no i zobaczymy, jak to jeździ. 940 kilo na ten moment, także bardzo, bardzo ładnie. Minimalna masa do 2 litrów to jest 900 kilo według regulaminu wyścigów płaskich. No i to jest do zrobienia na przyszły sezon, tak myślę, ale na razie 940 kilo jest bardzo fajne. To tak w zeszłym roku miałem bez klatki tonę 60. Także uważam, że naprawdę no powinno się to wyczuć pod plecami i na kierownicy i na hamulcu.
Także jest fajnie. Na papierze wszystko wygląda fajnie, zobaczymy też, jak wygląda na torze. Jedziemy na Silesię, bo my mamy stosunkowo blisko i jakby się coś miało wywalić, pójść nie do końca po naszej myśli w kontekście sprawności samochodu. No to właśnie, raz, że jest blisko, a dwa, że Silesia jest mega bezpieczna. Tam ja osobiście uważam, że to jest taki obiekt, na którym jeśli na przykład urwiemy koło, to jest najmniejsza szansa, że takie auto odpiszemy, nie? Także Silesia pod tym kątem jest fajna. Miejmy nadzieję, że nie będzie padać. Bardzo bym chciał, żeby było sucho, żeby faktycznie samochód przetestować w takich warunkach jakby najbardziej bojowych, przy największym gripie i przy największych obciążeniach termicznych. No także tak, trzeba trzymać kciuki za pogodę, no i mam nadzieję, że widzimy się na pewno. Mam nadzieję, że na Silesii i za tydzień. Także
Gdzie będzie można zobaczyć na początku materiały najwcześniej z testów? Gdzie będziemy je dodawać?
będziemy je dodawać na
Jaką platformę? Rymuje się z Facebook.
platformę. <laughs> Zapraszamy na YouTube'a, tak?
Na co zapraszasz?
Na YouTubie?
Na YouTube'a też. A gdzie widza zapraszasz? Jeszcze drugie medium.
Na Instagrama.
Na Instagrama widza zapraszamy.
No to na Instagrama to mnie tak zaskoczyło, myślałem, że to jakaś pułapka z twojej strony, ale okej, tak, jak najbardziej zapraszamy na Instagrama, tam w miarę na bieżąco to co się cyknie telefonikiem, o takim Gut Lapsowym, to co się cyknie, to jest od razu, jakby widać, co robimy, gdzie jesteśmy i co powiedzmy się dzieje z furą. Także serdecznie zapraszam. No i na YouTubie też, żeby nie wypaść tam z rytmu i swoich sugerowanych filmów. Zapraszam serdecznie do subskrypcji.
I jeszcze jest taki dzwoneczka, tak.
Do dzwoneczka, tak? I do zadzwoneczkowania. Tutaj Szymon się na tym zna, ja jestem lipny. Dlatego to jest podzielność obowiązków i tego się trzymajmy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia wam życzę.